Dziś zabieram Was w wyjątkową podróż przez sto lat historii parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Nowym Bieruniu. Wspólnoty, która przez cały wiek była sercem życia religijnego i społecznego tej części Bierunia. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to szczególny czas, rok święty w Kościele katolickim, stulecie archidiecezji katowickiej oraz setna rocznica istnienia naszej parafii. Z tej okazji powstała niezwykła publikacja. Aż dwieście siedemdziesiąt stron, czterdzieści trzy rozdziały i piętnastu autorów. Prawdziwe, parafialne, pospolite ruszenie. W książce znajdziecie opowieści o powstaniu parafii po trzech powstaniach śląskich, o pierwszej kaplicy, o duszpasterzach, którzy przez lata prowadzili wiernych, a także o niezwykłych wydarzeniach, jak choćby strajk górników K W K Piast w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. To także historie ministrantów, wspólnot, uroczystości i codziennej troski o kościół, cmentarz i życie parafii. Nie jest to sucha monografia. Autorzy chcieli, aby była to publikacja przystępna, pełna wspomnień, anegdot i świadectw. Powstała z inicjatywy mieszkańców, dzięki budżetowi obywatelskiemu i inicjatywie lokalnej, z ogromnym wsparciem władz miasta, radnych i samej parafii. Na koniec warto podkreślić, że autorami tej książki nie są zawodowi pisarze czy historycy, lecz zwyczajni mieszkańcy Bierunia. Ludzie, którzy znaleźli czas, aby podzielić się swoją wiedzą, wspomnieniami i pasją. Ich zaangażowanie pokazuje, że prawdziwa historia rodzi się z serc i pamięci tych, którzy ją przeżyli. Dzięki nim ta publikacja jest nie tylko zapisem faktów, ale także opowieścią tętniącą autentycznymi emocjami i lokalnym duchem. To książka o ludziach, którzy przez pokolenia budowali duchowe serce Bierunia, Nowego, Czarnuchowic, Bijasowic i Kopani. A teraz zapraszam do wysłuchania, co na temat powstania tej książki mieli do powiedzenia panowie Norbert Jaromin i Zbigniew Zając. Posłuchajmy.
Zatem wywołani już nie do tablicy, ale na środek, postaramy się coś o tej książce powiedzieć więcej, chociaż nie za wiele, bo chyba resztę Państwo znajdziecie już na stronach samej książki. Tak do głowy mi przyszło, że z panem Zbigniewem Zającem żeśmy tutaj usiedli przed Państwem, ale wcale nie po raz pierwszy, bo takich spotkań i rozmów w ostatnim roku, w zasadzie nie całym roku, ale w ostatnim czasie było ogromnie wiele.
Można powiedzieć, że wałkowaliśmy niektóre sprawy. Czasem nawet mieliśmy inne zdanie na temat, jak niektóre rzeczy rozwiązać. No ale chyba doszliśmy do kompromisu, skoro książka została wydana. Historia jej powstania mniej więcej jest taka, że na skutek właśnie takich spotkań jeszcze dodatkowo z Karolem Trzońskim, z Jarosławem Mokrym, z Henrykiem Skupieniem, no doszliśmy do wniosku, że coś powinno ukazać się z okazji stulecia parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa. No naszej parafii, dla niektórych aktualnej, dla niektórych byłej, ale jakoś wszyscy czujemy się z nią dość ściśle związani. No co, w takim razie wydawało nam się, że dobrze byłoby wydać jakiś folder większy, jakiś, jakąś ulotkę czy coś takiego. No ale o zakresie jakoś nie byliśmy kompetentni zdecydować. Poszliśmy do księdza proboszcza Marcina Marczyka. No, bez namysłu powiedział, no to tak byłoby dobrze coś większego może, nie tak, taki jakiś folderek, które już były o kościele, o parafii. No i dobrze, będziemy, to będziemy robić. I problem jak zwykle też był z zapewnieniem finansowania, bo jakkolwiek w większości napisane to jest w czynie społecznym, kiedyś tak się mówiło, w czynie dla parafii, tak jednak sam druk i, i, i opracowanie już potem ostateczne, literackie, no to już wymaga opłacenia. Zatem jak po pieniądze, to gdzie? To do gminy. No ale dość tak się szczęśliwie złożyło, że akurat był rozpisany kolejny budżet obywatelski i ten projekt napisania i wydania takiej książki zgłosiliśmy do budżetu po to, żeby mieszkańcy, parafianie mogli się wypowiedzieć, czy coś takiego warto robić, czy, czy też, no, gdyby nie było głosów, to znaczy, że, że nie ma sensu. Okazało się ku naszemu zadowoleniu, że tych głosów za, czyli pisać, udokumentować, zdjęcia, pokazać, było wiele i w związku z tym przystąpiliśmy do działania. Wniosek przeszedł w budżecie obywatelskim, znalazł się w budżecie gminy.
W związku z tym, jak, jak teraz miałaby ta książka wyglądać? Kręgosłupem całości, tak zresztą jak Państwo zobaczycie, jest kalendarium. Kalendarium pokazujące ważniejsze wydarzenia z określeniem daty albo co najmniej roku na przestrzeni całego stulecia. I wokół tego kalendarium, wokół tych ważnych, ważniejszych zadań w kalendarium tworzyliśmy, nazwaliśmy to rozdziały, działy, części, jakieś fragmenty tego opracowania, które zawsze mają swój początek i odniesienie do konkretnej daty w kalendarium naszej parafii. Następna sprawa, kto by to miał napisać. No, we dwójkę troszkę było mało czasu. Jak wspomniałem, to wszystko działo się w, w środku ubiegłego roku, zanim jeszcze cała machina ruszyła. Więc pomysł był taki: skoro poruszamy zagadnienia dotyczące bezpośrednio parafii, to może parafianie by tym się zajęli, ci, którzy w szczególności jakieś mają zainteresowania, mają wiedzę na ten temat i mogliby z tą, tą wiedzą się podzielić. Tak się też stało i muszę powiedzieć, że autorami tej książki, tej opowieści jest trzynaście osób, plus jeszcze osoby, które zajęły się grafiką, zdjęciami, także mamy dość spore grono autorów. Z jednej strony bardzo fajnie, bo ta wiedza jest z jak największej ilości źródeł, ale troszkę był kłopot z, z, z połączeniem tego wszystkiego i jakiegoś no, pokazania we właściwych proporcjach. To się, mam nadzieję, udało. Z autorami Państwo się dzisiaj zapoznacie, bo wiem, że w planie jest takie tutaj taka prezentacja autorów i potem książki, więc będziemy mogli wiedzieć i widzieć, kto stworzył to, mam nadzieję, dzieło, kto stworzył tę książkę.
Na zakończenie, żeby troszkę zachęcić, prawda, do, do przyglądnięcia się dokładnie i, i przeczytania, które no, w dotychczasowych opracowaniach jeszcze nie ukazały się, bo udało się, szperając w archiwach, szperając w inwentarzach, w kronice parafialnej, w nowych zupełnie źródłach, które udało się odnaleźć, znaleźliśmy takie ciekawostki dotyczące na przykład ingresu Augusta Hlonda, jego podróży z Oświęcimia do Katowic, od Salezjan do katowickiej siedziby diecezji. To odbywało się specjalnym pociągiem. Była to ogromna uroczystość i ten pociąg w Bieruniu Nowym się zatrzymał. Jeszcze nie, nie biskup, ale kandydat wysiadł z tego pociągu, ksiądz proboszcz Franciszek Linek wygłosił mowę powitalną, wygłosił ją w imieniu parafii, ale też w imieniu całej ziemi śląskiej, na którą on właśnie przybył. No, drugą taką ciekawostką to, to jest historia witraży w naszym kościele, która dotychczas była owiana taką troszkę tajemnicą, czy, czy no, brakiem informacji. Udało się prawie wszystkie rzeczy wyjaśnić w książce. Na ten temat jest dość sporo.
Ja nie jestem parafianinem od ponad dwudziestu lat, ale poprze- przez poprzednie dwadzieścia byłem i wówczas to, czyli w latach dziewięćdziesiątych, kiedy była siedemdziesiąta rocznica powstania parafii, narodził się pomysł, aby tę rocznicę jakoś uczcić. No i powstała, trudno powiedzieć, monografia, skromna książeczka niewielkich rozmiarów, licząca około stu stron, na naszej ziemi nazywała się. Też była to praca zbiorowa. Oczywiście nie pretendowała ona do tego, żeby ująć całościowo historię parafii, no ale jednak była jakimś tam jej zarysem. W sposób jakby naturalny chyba pan Norbert Jaromir pomyślał, że skoro wtedy byłem zaangażowany w tworzenie tamtego dzieła, to i teraz się na coś przyda. I muszę powiedzieć, bo pan Norbert wspomniał o tym, że były różne koncepcje i miałem inną koncepcję na rozwój tej książki i bardzo dobrze, że ona nie została zrealizowana, bo widzę, że to, co tutaj powstało, jest o wiele lepsze i ciekawsze.
Muszę też powiedzieć, że jestem pełen uznania dla wysiłku organizacyjnego i nie tylko pana Norberta, który ogarnął coś takiego jak powstanie tej książki. To naprawdę był ogromny wysiłek, żeby to wszystko, to wszystko, czyli ludzie, finanse i sprawy organizacyjne ogarnąć i dokonać tego dzieła na, w różnych sferach. Ponieważ troszeczkę pracuję w tej branży, więc wiem, ile to wymaga zabiegów i różnych działań, żeby ostateczny finał i co jeszcze ważne, w czasie się narodził. Proszę pamiętać, że każdy autor to swoisty styl, swoisty język, to swoisty sposób ujęcia tematu, a to należało jakoś ujednolicić, żeby było jednak pewną całością. To, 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 co się udało, uważam również niezwykłe, dlatego że to parafialne pospolite ruszenie spełniło swoje zadanie. To znaczy powstało dzieło, które obejmuje sfery życia parafialnego, o których w innych książkach ja się, o których, z którymi ja się w innych książkach nie spotkałem, prawdę mówiąc, a przejrzałem tych monografii parafialnych sporo. Tu są takie różne rzeczy, które normalnie to się ogranicza do, w, w tych historiach parafialnych do, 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 do wyglądu kościoła, do księży, którzy w nim pracowali, do organizacji, stowarzyszeń, do, do różnych działań, do historii wydarzeń. Natomiast no, nie pisze się często o karawanie, naprawdę, czy o szkaplerzu, czy o modlitewnikach, czy o takich drobiazgach, czy o innych rzeczach, które jednak są drobiazgami, ale odgrywają w życiu religijnym pewną istotną rolę, prawda? Czyli szerokość, i to zwrócić na to uwagę, szerokość spojrzenia na to, co jest życiem parafii, zawarte w tej wielości rozdziałów, w tym bogactwie zdarzeń, nazwisk, faktów, jest naprawdę imponujące. To wydaje mi się, że to jest księga niezwykła. Materiał był bardzo szeroki, no i wymagał, pan Norbert wspomniał, wielu wizyt w archiwum i muszę powiedzieć, że z przykrością, że nie wszystko to, co przygotowali autorzy, tutaj udało się zmieścić, bo oczywiście ze względów organizacyjnych i finansowych musiały być wcześniej nakreślone ramy tej książki. Nie można sobie było w trakcie powiedzieć, że tam dokładamy jednak sto stron i zrobimy to większe, prawda?
Także wiele rzeczy tutaj zostało pominiętych, ograniczonych. Można było więcej pisać, ale to też sprawa jest pewnych proporcji. Czy na historię parafii można poświęcić aż połowę dzieła, a co z tym życiem współczesnym? Wydaje się, że to może być bardzo interesujące, że temu trzeba poświęcić więcej uwagi. I w związku z tym to zadanie, no przykre niestety, skracania, ograniczenia objętości tekstów, no, które wymusiło to, że te ramy, które były i tak szerokie, ramy mówię o objętości książki, jednak i tak zostałyby przekroczone. Ja pozwoliłem sobie jeden z rozdziałów tego opracowania yy, przedrukować w takim kwartalniku, który też wydaje Strony Ziemi Pszczyńskiej, ale to nie jest dokładnie przedruk, tylko został właśnie on poszerzony o pewne zagadnienia, które no, z pewnych względów w monografii się znaleźć nie musiały. A jest to rozdział poświęcony sporom o przynależność. To znaczy, jak wiadomo, a może nie wiadomo, powstanie parafii rodziło pewne konflikty, ponieważ ona była sklejana z dwóch różnych parafii, chełmskiej i starobieruńskiej, no i nie wszystkim się to podobało. Ludzie byli jednak przyzwyczajeni do tego, żeby chodzić do dotychczasowego kościoła, mimo że on był bardzo daleko, mimo że on był cztery kilometry od miejsca zamieszkania, niż do tego nowego, który był o kilometr na przykład. No i to rodziło właśnie różne nieporozumienia i wyrazem tych nieporozumień były listy, które wysyłano do administratora apostolskiego, jeszcze nie było wówczas diecezji jako organizacji kościelnej. Ja pozwoliłem sobie taki jeden list zacytować właśnie w tym artykule, a tego nie ma w monografii. Dlaczego on był interesujący? Otóż był bardzo ciekawy ze względu na język. To jest rok dwudziesty czwarty, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Natomiast jest to list pisany po polsku, bo były też listy pisane po niemiecku, który zawiera wiele interesujących cech językowych, a mianowicie widać w nim wpływy staropolszczyzny. I pozwoliłem sobie taką analizę tego języka, no, w miarę ograniczoną zrobić i pokazać, w jaki sposób wiele archaizmów właśnie, wiele wyrazów nieużywanych już wówczas w języku ogólnym zachowało się w tym języku, który pisał jeden z mieszkańców Ściany. To ciekawy przykład na to, jak właśnie w języku lokalnym, w Śląszczyźnie zachowały się te formy języka staropolskiego. No, czy to powinno się znaleźć w monografii? Niekoniecznie, prawda? Dlatego pozwoliłem sobie, kto byłby zainteresowany, odsyłam do tego, tego numeru.
Sądzę, że będziecie Państwo bardzo zainteresowani tą publikacją, bo dotyczy tego, co jest częścią życia codziennego, częścią życia religijnego mieszkańców. Mam nadzieję na pozytywny odbiór tej publikacji. Dziękuję bardzo.